Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób w panelu LinkedIn Ads targetować użytkowników na podstawie funkcji bądź też działów, w których pracują. Cześć, cześć. Dzisiaj pokażę Wam targetowanie na podstawie funkcji. To jest jedno z tych targetowań, które, które wykorzystuję, wykorzystuję pewnie dosyć często, więc pokażę sobie, jak to właśnie, jak to działa, do czego to służy i gdzie to się znajduje. Tworzymy sobie kampanię dla osób, które są nowe na tym kanale, nie wiedzą do końca, dlaczego już tak lecę szybko do, do przodu, co to jest kampania, co to jest cel, no to jakby tutaj zapraszam Was też do początkowych odcinków tej playlisty. Tutaj chwilę trzeba dojść do tego krokowo, żebyśmy wiedzieli, dlaczego tutaj szybko kliknąłem świadomość, a dlaczego tutaj szybko scrollowałem i dojechałem do lokalizacji, wpisuję Polskę, jest to nie, nieistotne na tym, na tym etapie, więc Was zapraszam serdecznie. Będzie kolejny odcinek dotyczący targetowania, pewnie będziemy ich mieli około dwudziestu pięciu, będą dla Was zrozumiałe, bo każdy z tych odcinków zaczynam tak samo i tak samo przyspieszam, odsyłając nowych odbiorców po prostu do innych odcinków, od których powinni zacząć, żeby to było im prościej zrozumieć. Więc dochodzimy sobie do tego naszego zawężania, klasycznie atrybuty odbiorców i tutaj mamy sekcję doświadczenie zawodowe, która właśnie od samej góry ma pierwszą rzecz taką jak funkcje. No i czym są w ogóle funkcje? Funkcje to są te, nazwijmy je działy w strukturach firmy, czyli mamy dział administracji, dział badań, dział finansów, H R-ów, inżynierii, konsultingu i tak dalej, czy pewne typy takiego, typy pracowników, które, które właśnie o, o, oni spełniają. Żeby było Wam to też prościej zrozumieć, w kolejnym odcinku będziemy też nagrywać coś takiego jak stanowiska, czyli jeżeli byśmy sobie wzięli na przykład stanowisko, które by się nazywało deweloper, czy programista może, niech będzie inżynier oprogramowania. Tak jak widzicie, mamy tutaj całą masę inżynierów, starszy inżynier oprogramowania, główny inżynier oprogramowania, oprogramowania. I tutaj, tak jak widzicie, wszystkie te stanowiska mają tą inżynierię jako część wspólną, czyli technologie informatyczne, inżynieria to jest osiemdziesiąt dziewięć procent tych stanowisk, albo i nawet łącząc jedno i drugie, to pewnie nie mówię, że ponad sto, ale to chodzi o to, że ktoś może być inżynierem i technologiem informatycznym. Więc to, co możemy sobie robić, to wyklikiwać te stanowiska po kolei i różne typy opcji konsultantów oprogramowania wykorzystać, albo możemy dojść do wniosku, że to nasze doświadczenie zawodowe zbierzemy po prostu do jednej wielkiej kupy i wrzucimy sobie to właśnie jako funkcja inżynieria. I teraz chodzi o to, że my nie mamy pełnej kontroli nad tym, co za pracownicy są w tym typie właśnie funkcja inżynieria, ale wiemy, że to najprawdopodobniej są deweloperzy, że to są programiści, że to są specjaliści oprogramowania, czyli ci, ci sami, których przed chwilą wyklikiwałem. I właśnie w ten sposób, jeżeli nie chcemy klikać tych poszczególnych stanowisk po kolei, to możemy sobie wrócić taką pewną grupę tych pracowników, którzy spełniają właśnie określone funkcje, czyli czy to jest tam starsza księgowa, czy to jest główna księgowa, czy to jest, dajmy na to, referent do spraw finansów, pewnie takie są, czy do, do spraw obsługi faktur, trochę jakby wymyślam te, te stanowiska. No to jeżeli sobie dodamy księgowa, no to tak naprawdę nam księgowość nam wrzuci różnego rodzaju stanowiska, które właśnie te osoby mogą mieć. Więc w ogóle zacznijmy sobie od tego, żeby sobie po-, po-, pojechać, jakie my tutaj mamy możliwości. Mamy administrację, mamy badania, finanse, H R-y, inżyniery. Jak widzicie tutaj najeżdżając na ten punkt mamy mniej więcej całkowitą liczbę członków posiadających ten atrybut, czyli całkowitą mówię na, na świecie, nie tylko w, w Polsce. czterdzieści dwa miliony inżynierów według tutaj tej estymacji mamy na LinkedInie, consulting, kontrola jakości, księgowość, kupno, marketing, marketingowców takich jak ja, bądź też jakby
Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży.
zajmujących się podobną tematyką, szesnaście milionów, media, nieruchomości, operacje biznesowe, opieka zdrowotna, prawo, przedsiębiorczość, rozwój firmy. Jak widzicie, cała, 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 cała masa tych rzeczy. To, co wam chcę tutaj powiedzieć, to jest pierwsza rzecz jest taka, żebyśmy też mieli świadomość, że jeżeli rozmawiamy o czymś takim jak marketing, to mamy coś takiego jak marketing, media i komunikacja i jeszcze pewnie będzie gdzieś tutaj coś, co możemy sobie nazwać sprzedażą, więc część osób, które pracuje w ogóle w sprzedaży, może się okazać, że jest za-, zaklasyfikowana jako marketingowcy, część osób, które pracuje w marketingu jako sprzedaż, więc też należy do tego podchodzić z pewnym dystansem. Bardziej to chodzi o to, żebyśmy mieli świadomość, że coś takiego istnieje i też w pewnym stopniu umiejętnie to wykorzystywać, wykorzystując wykluczanie, które Wam pokażę w jednym z kolejnych odcinków. Pokazuję to bardzo szybko, o co tutaj chodzi. Jeżeli mamy osoby z marketingu, sto dwadzieścia tysięcy osób, tak jak widzicie, mamy tutaj marketing, rozwój firmy, media, sprzedaż, to, to są te osoby, które mogą tutaj się przewijać w różnych innych typach funkcji. I jeżeli sobie tutaj weźmiemy na zasadzie na poziom w hierarchii, to tak jakbyśmy mogli, dlatego ja zacząłem od tego inżyniera oprogramowania, moglibyśmy klikać sobie jako starszy inżynier oprogramowania, inżynier oprogramowania senior, czy tam senior developer, senior frontend developer, czyli wpisywać te wszystkie seniory starszy, starszych, jakichś tam doświadczonych, to równie dobrze możemy to w tym momencie wykorzystać na tej zasadzie, że wybieramy sobie tutaj marketing, a to co jeszcze sobie robimy, to zawężamy jeszcze na podstawie doświadczenia zawodowego i dajmy na to poziomów hierarchii. Klikamy sobie, że to ma być jedynie na przykład menadżer, doświadczony pracownik i dyrektor. No i tutaj to nam pokazuje, że w tym przypadku, jeżeli weźmiemy menadżer i doświadczony menadżer i dyrektor, to mamy dwadzieścia sześć tysięcy osób, przed chwilą mieliśmy sto dwadzieścia tysięcy, więc już odrzuciliśmy część tych osób i w ten sposób mnie osobiście jest często szybciej wyklikać te, te stanowiska. Nie muszę szukać wszystkich odpowiedników, że jeżeli to jest marketing, to to będzie social media marketer, albo dajmy to performance marketer, albo P P C marketer, albo Google Ads marketer. Jak widzicie, jest tego po prostu cała, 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 cała masa takich tematów, tylko mogę ich sobie zgrupować do pewnego rodzaju większej grupy. Oczywiście każdy kij ma dwa końce, bo za chwilę będę Wam pokazywał odcinek, dlaczego Targetowanie po stanowiskach też ma swoje plusy i też to tak w ten sposób wykorzystuję, tylko należy to po prostu według mnie robić świadomie, tak żeby się po prostu nie narobić i żeby dojść do określonych efektów szybciej, bez konieczności wprowadzania dwudziestu pięciu tysięcy różnego rodzaju funkcji związanych z marketingiem, skoro one są wszystkie zgrupowane w, w ten sposób. Naszą grupę sobie nazwałem, zapisujemy ją i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Właśnie Wam powiemy na temat, czy powiem Wam na temat stanowisk i dlaczego takie targetowanie ma sens i jak je wykorzystać. Trzymajcie się, cześć, dzięki wielkie.